Jesteśmy w Świętokrzyskim Centrum Matki i Noworodka w Szpitalu Specjalistycznym w Kielcach na ulicy Prostej. W dniu dzisiejszym w ramach akcji Spójrz dziecku w oczy zostało przebadanych 5 noworodków, 3 wcześniaczków i 2 donoszonych.
Spójrz dziecku w oczy. Jakie wnioski, panie doktorze?
Dwójka dzieci wymaga za 2 tygodnie kontroli. Jedno dziecko za miesiąc, jedno dziecko za miesiąc, jedno nie wymaga kontroli. Jedno zdrowe zupełnie.
Czyli okej.
Okej, dziękujemy serdecznie, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, pani ordynator.
Jesteśmy w oddziale neonatologicznym Szpitala Kieleckiego imienia Świętego Aleksandra. Do badania dzisiejszego wytypowaliśmy 9 noworodków, z czego 4 to są wcześniaki, 3 już 3-tygodniowe, 1 świeżo urodzony oraz pozostałe dzieci są donoszone, które mamy wykazały ochotę, żeby ich dzieci zostały zbadane.
Na szczęście u 8 dzieci nic złego się nie działo, nic złego nie stwierdziłem. U jednego dziecka są drobne krwotoki naczyniówkowe, najprawdopodobniej poporodowe, ono się wchłoną. Zaleciłem za miesiąc kontrolę.
Proszę Państwa, akcja Spójrz dziecku w oczy, dofinansowana ze środków Urzędu Marszałkowskiego. Wielkie dzięki Urzędowi Marszałkowskiemu. W trakcie przerwy, jak pan doktor tutaj da mi znów chwilkę do głosu, to jeszcze będę mieć dla Państwa słowo. Przede wszystkim witam serdecznie pana doktora Wojciecha Hautza, kierownika Kliniki Okulistyki Centrum Zdrowia Dziecka, jak również bardzo serdecznie dziękuję panu doktorowi Januszowi Cieślikowi za udostępnienie kliniki, za włączenie się w akcję i za to, że dzisiaj możemy tutaj być. Proszę.
Jesteśmy w Wojewódzkim Szpitalu Zespolonym w Kielcach, w oddziale noworodków i przeprowadzone zostało badanie okulistyczne 9 noworodków i bardzo się z tego cieszymy.
Jakie wnioski?
U trójki dzieci stwierdziliśmy krwotoki siatkówkowe o etiologii najprawdopodobniej poporodowej. Wszystkie pozostałe dzieci nie miały żadnych zmian. Na szczęście wszystko w porządku.
Spotykamy się przy kolejnej akcji?
Bardzo proszę, dlatego że oko jest jednym z najważniejszych narządów zmysłu człowieka, jest wypustką mózgu. Najbardziej intensywny rozwój przypada na okres płodowy.
Z uwagi na sam fakt, że dostępność badań jest różna i w zakresie okulistyki, jak i innych, ale tutaj naprawdę zapraszając wysokiej klasy specjalistów, rodzice na pewno dużo, dużo chętniej i biorą udział w takich badaniach. Tym bardziej, że informacje o przeprowadzanej akcji można było dostępnie, można było informacje łatwiej zdobyć w prasie, czy też w ogłoszeniach internetowych chociażby, tak jak w moim przypadku. Chciałam serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejsze badania. Chciałam powiedzieć, że akcja naprawdę przebiega bardzo sprawnie i organizacja była świetna tych badań. Atmosfera, jaka tu panowała, była ciepła i co dało się odczuć. Dzieci pięknie tu zniosły nawet konieczność poczekania na swoją kolejkę.
Uważam, że akcja oczywiście jest jak najbardziej potrzebna, ponieważ coraz więcej dzieci rodzi się z różnego typu wadami. Natomiast jeżeli chodzi o organizację, to jest rewelacyjna. Zapraszamy wszystkie osoby, które kiedykolwiek będą miały okazję tutaj tylko przyjść. Nie dosyć, że przemiłe panie, fantastyczni lekarze, potrafią zająć się dziećmi w każdym możliwym momencie, potrafią do nich podejść. Także my jesteśmy zachwyceni i mam nadzieję, że innym dzieciom to pomoże, bo nasze na szczęście okazały się zdrowe.
Kończy się drugi dzień badań w akcji Spójrz Dziecku w oczy, Dni Badań Okulistycznych Noworodków i Niemowląt. Jesteśmy w klinice okulistycznej. Pan doktor nauk medycznych Janusz Ciecik, dyrektor MZOS Medilens. Panie doktorze, jakieś wnioski z tej akcji?
Na pewno, jak praktyka pokazała, są to bardzo potrzebne akcje. Może nawet nie ze względu na zakres, bo przebadaliśmy około 28 małych pacjentów w ciągu kilku godzin. <clears throat> Większy jakby wydźwięk tej akcji jest to, że na pewno, bo zainteresowanie było duże, nie byliśmy w stanie wszystkich przebadać i będziemy starali się tak, a będziemy się starali te badania sukcesywnie przeprowadzać w dalszych terminach, w najbliższym czasie.
Ponad 200 zgłoszeń wpłynęło.
Natomiast tego typu akcje uświadamiają rodzicom, że trzeba i warto badać wzrok, dlatego że często bywa tak, że to traktujemy jako profilaktykę, a wtedy, kiedy rodzice zauważają problem ze wzrokiem, czasami bywa za późno na leczenie i nie można już uzyskać takich efektów, jakie byśmy chcieli. Dlatego jednak ta profilaktyka, te wczesne badania mają takie znaczenie, bo no nie ukrywam, że w dniu dzisiejszym udało nam się wyłapać sporo wad wzroku, które wcześniej nie były zdiagnozowane.
Czyli byli zaskoczeni rodzice, tak?
Tak, część z nich wiedziała bądź spodziewała się, że mogą być jakieś Nieprawidłowości, ale część przy zupełnie badaniu typowym profilaktycznym okazywało się, że jednak ta wada wzroku jest i wymaga ona interwencji, czyli skorygowania.
Zakończyły się badania 10 listopada, drugi dzień badań. Jakieś podsumowanie
Dzisiaj było przeprowadzonych 9 badań noworodków w szpitalu położniczym.
wojewódzkim?
I 19 dzieci zbadałem
Z otwartego na góry, tak.
w gabinecie. Tak jest. Zostało stwierdzonych kilka patologii. No, najpoważniejszym to zaćma obuoczna, która będzie wymagała leczenia operacyjnego. Kilkoro dzieci było z objawami niedrożnych kanalików, kilkoro dzieci było z rodzin, w których stwierdzono siatkówczak. Na szczęście dzieci te były zdrowe. U jednego dziecka po leczeniu siatkówczaka na szczęście też nie stwierdzono żadnych objawów wznowy choroby. Także generalnie na szczęście większość dzieci było zdrowych. Jedno wymaga operacji, ma ustalony termin.
Ale generalnie, panie doktorze, przekaz dla rodziców. Zachęcamy do badań, prawda?
Oczywiście i nie lekceważymy objawów takich jak zez. Nie lekceważymy objawów, które rodzice przede wszystkim zauważają pierwsi.
Bardzo dziękuję. Dlaczego Targi Kielce wspierają akcje charytatywne? Dlaczego wsparły Wegę?
Wegę wsparły, bo zabrakowało pieniędzy. Ale <laughs> oczywiście to nie jest tak. Nie mamy takiego worka wielkiego w firmie bez dna, żebyśmy mogli wspierać wszystkie takie akcje. Chociaż pewno byśmy chętnie to robili. No a ta akcja chyba była ważna.
Była ważna. Ponad 230 zgłoszeń, 74 dzieciaki przebadane. Skala.
No, ale tam skala naszej pomocy nie była taka wielka, więc ja jestem trochę zażenowany, że w ogóle o tym rozmawiamy, bo zrobiliśmy to nie dla PR-u, tylko żeby pomóc przecież.
Bardzo dziękuję.
Wsparliśmy akcję Spójrz Dziecku w oczy, ponieważ wiemy, że dzieci są dla nas najważniejsze i są naszą przyszłością.